Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób i przy użyciu jakiego sprzętu zrobiłem to zdjęcie. I na samym początku już zdradzę Wam rzecz absolutnie najważniejszą. To nie aparat, ani nie obiektyw były najistotniejszymi elementami, które pozwoliły uzyskać właśnie taki efekt. Tymi elementami było po pierwsze światło i po drugie obróbka. I można powiedzieć, że oba te elementy były równoważne, były tak samo istotne, jeżeli chodzi o uzyskanie końcowego efektu. Ale dla porządku lista sprzętu, który brał udział w tej sesji, wygląda następująco. Aparat Panasonic G H pięć, obiektyw Olympus dwanaście czterdzieści f dwa osiem Pro, światło quadralite videoled tysiąc, modyfikator quadralite hexadecagon dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Następnie składany stół turystyczny z rozłożonymi na nim białymi kartkami, tekturowe tło i w postprodukcji program Luminar Neo. Tu Wam tylko szybko powiem, że świetna promocja, o której mówiłem w ostatnim filmie, została przedłużona do piątego marca, zdaje się. Link macie w opisie filmu. Naprawdę jest godna uwagi. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem tego programu, sprawdźcie to. Można zaoszczędzić nawet osiemdziesiąt trzy procent względem normalnej ceny. Dodatkowo jeszcze jest cała paczka z różnego rodzaju nakładkami, lutami i tym podobnymi rzeczami oraz roczne członkostwo w programie X, które daje jeszcze dodatkowe możliwości i dodatkowe zniżki. To już wszystko sobie sprawdźcie na oficjalnej stronie Luminar. Idziemy dalej. Światło zostało ukształtowane przez specyficzne cechy właśnie tego, a nie innego modyfikatora. Hexadecagon dziewięćdziesiąt pięć centymetrów ma ze względu na swój kształt taką cechę, że projektuje światło dość kierunkowo w porównaniu do normalnych softboxów, które względnie szeroko sobie świecą po scenie. Ten, y, świeci w sposób zbliżony do tego, kiedy na zwykły, na zwykły softbox założylibyśmy grid, który dodatkowo właśnie kierunkuje światło. Żeby uzyskać w dodatku troszkę większą kontrastowość tego światła, w heksadekagonie założyłem tylko jeden materiał rozpraszający, ten wewnętrzny. Ten zewnętrzny, który widzimy zawsze, gdy patrzymy na softbox, był zdjęty, leżał sobie i odpoczywał. Nie brał udziału w sesji. Dość istotną rolę odgrywał też ten stół z rozłożonymi kartkami papieru. Pełnił on po prostu rolę blendy. Dzięki obecności tego stołu część strumienia światła z softboxa została odbita i dzięki temu zostały ładnie wypełnione te cienie, które czasami pojawiają się pod brodą. Zostały wypełnione w sposób taki miękki, delikatny i bardzo naturalny. Bez tego stołu to zdjęcie też dałoby się zrobić, ale z nim było po prostu trochę lepsze. A ustawienie całego zestawu wyglądało tak. Na czerwono macie zaznaczone czarne tło.
Dalej widzicie mnie i stół z białymi kartkami. Następnie widzimy właśnie lampę z założonym heksadekagonem. I zwróćcie uwagę też na kąt, pod jakim była ustawiona ta lampa. To było mniej niż zwyczajowe i często sugerowane czterdzieści pięć stopni z boku. Lampa była ustawiona tylko na tyle z boku, by nie wchodziła w kadr, by nie wchodziła w obiektyw aparatu. I świeciła też na mnie delikatnie z góry. I choć ja użyłem tutaj lampy światła stałego, możecie użyć tak naprawdę dowolnej lampy. Może to być też jak najbardziej światło błyskowe. Ja użyłem lampy światła stałego tylko z tego względu, że praca ze światłem stałym jest łatwiejsza. Po prostu od razu widać efekt, od razu widać, jak światło się układa. Aparat obsługiwała i kadr łapała moja żona Małgosia, a więc kąt, pod jakim był ustawiony aparat, może się troszeczkę różnić od tego, co widzicie na grafice. A uchwycone zdjęcie przed obróbką wyglądało tak. Jak więc widzicie, różni się w sposób dość znaczący od wersji finalnej, ostatecznej, po obróbce. Jak więc wyglądała obróbka? Popatrzcie. No i jesteśmy w programie Luminar Neo. Widzicie tutaj zdjęcie przed obróbką. Nic tutaj nie zostało ruszone. Zaczynamy więc cały proces obróbki. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, gdy pracujemy na plikach R A W, jest zawsze narzędzie opracowanie. Czyli ustawiamy sobie tutaj najbardziej podstawowe parametry. Generalne założenie, jeżeli chodzi o charakter tego zdjęcia, taki docelowy charakter, było takie, że chciałem, żeby ono było takie troszeczkę w stylu fine art. Stąd też dobór takiego, a nie innego tła, takiego, a nie innego oświetlenia i takiej, a nie innej stylówki w postaci czarnej koszuli. I pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie wybranie odpowiedniego profilu kolorystycznego producenta aparatu. W tym wypadku zdecydowałem się na profil standardowy. Zwróćcie uwagę, wystarczy, że najadę sobie kursorem na pozycję kamera standard i od razu widzimy ewentualne zmiany. Co mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka? Jest to zdjęcie takie bardziej naturalne, z troszeczkę większym kontrastem. Zostawiamy sobie kamera standard i dokonujemy kolejnych korekcji. Odrobinkę zwiększymy ekspozycję o zero przecinek dwa stopnia. Wpisałem sobie po prostu w klawiaturę numer-, numeryczną i zatwierdziłem przyciskiem Enter. A pierwszym krokiem w kierunku uzyskania większego kontrastu będzie cofnięcie poziomu cieni gdzieś do okolic dwudziestu dziewięciu. Ok. I zobaczmy, jak to wygląda przed i po. No w porządku. Cofnijmy sobie jeszcze te cienie do punktu zero. Wracamy na dwadzieścia dziewięć.
W porządku. Dalszym etapem zwiększania kontrastu będzie też praca na poziomie bieli i czerni. Biele ustawimy sobie na poziom sześć, plus sześć tak dokładniej. Czernie natomiast zmniejszymy sobie na poziom minus siedemnaście. Dwa razy klikam w tą wartość numeryczną, która obecnie wskazuje zero. Wklepuję po prostu minus siedemnaście, zatwierdzam przyciskiem Enter i już mamy zwiększony wyraźnie kontrast. Sprawdźmy sobie jeszcze raz. Wszystkie te dotychczas wprowadzone zmiany widzimy przed zmianami w tej chwili i w tej chwili po. A więc kontrast zwiększył się w sposób bardzo wyraźny. Postanowiłem też, że dobrym kierunkiem będzie lekkie ocieplenie tego zdjęcia, a więc w temperaturze barwowej w sekcji kolor ustawimy sobie wartość na cztery tysiące osiemset. I zwróćcie uwagę, jak dużą różnicę zrobił właśnie ten krok. Porównajmy sobie całość przed i po. Już w tej chwili widać naprawdę dużą różnicę. Dla porządku skorzystamy jeszcze z korekcji dystorsji obiektywu. Zaptaszamy to w sekcji optyka. Pewna zmiana nastąpiła. Zostawiamy to, zamykamy narzędzie, idziemy dalej. I zwróćcie uwagę, w związku z tym, że wprowadziliśmy znacznie większy kontrast, zobaczmy sobie jeszcze raz przed i po, spojrzenie, oko wydaje się być tak delikatnie cofnięte. Wyrównamy to. W tym celu z tej sekcji portret użyjemy narzędzia twarz A I, ale jedyną rzeczą, która nas będzie interesować, to oczy, a więc klikamy sobie właśnie w ten panel oczy i zrobimy tutaj dwie rzeczy. Przede wszystkim suwak korektor oka ustawimy na wartość dwadzieścia cztery i widzimy, że jakby jasność tęczówki po prostu się zwiększyła przed i po. No nieznacznie, ale widocznie. I minimalnie ruszymy też suwaczek wybielanie oka, tak naprawdę chodzi tutaj o wybielanie białek ocznych. Minimalnie na poziom trzy. Jeszcze raz sprawdźmy sobie przed i po. Jest lepiej, w oczach pojawiło się po prostu więcej życia. Zwróćcie jeszcze raz uwagę, przed i po. Moim zdaniem jest zdecydowanie lepiej. I to wszystko, co robiliśmy w tym narzędziu. Kolejnym krokiem będzie wykorzystanie narzędzia nastrój. Nastrój to jest nic innego jak narzędzie do używania lutów. I tutaj w sekcji kreatywny użyjemy sobie luta, który nazywa się Smoky. Domyślnie jest ustawiony na wartość trzydzieści. Zwróćcie uwagę, przed i po. I tak go zostawimy. Zdjęcie, jak widzicie, zrobiło się jeszcze troszkę bardziej ciepłe i jeszcze troszkę bardziej kontrastowe, może i nawet za bardzo kontrastowe, ale na tym etapie niech tak będzie, niech tak zostanie.
To narzędzie możemy zamknąć i gdy sobie popatrzymy na to zdjęcie, to widzimy, że wymagają poprawy jeszcze dwie kwestie. Po pierwsze, ręka tutaj tak nie za ładnie wychodzi, jest zdecydowanie za bardzo widoczna i oczywiście widzimy tutaj po prawej stronie taki pasek, tu po prostu kończyło się tło. A więc za chwilkę sobie poradzimy doskonale z tymi dwiema kwestiami. Zaczniemy od ręki. Użyjemy ponownie narzędzia opracowanie. Widzimy, że w tej chwili pojawia nam się z całkowicie wyzerowanymi nastawami, a to dlatego, że każdego narzędzia w tym programie można użyć wielokrotnie i teraz otworzyła nam się po prostu jakby kolejna instancja tego narzędzia. Użyjemy maski. Wejdziemy sobie właśnie w maski, użyjemy pędzla. Czy rozmiar będzie dobry? Możemy go troszeczkę zmniejszyć i zaznaczymy po prostu to, co ewidentnie jest zbyt jasne. W porządku, to powinno być w zupełności wystarczające. Wracamy sobie do dostosowań, a więc po prostu ustawień. Zmniejszymy ekspozycję na poziom minus siedem. W tej chwili cofam suwaczkiem, ale czasami jest troszkę trudno tak do, dokładnie, więc wpiszemy po prostu OK. Cienie również sobie cofniemy na poziom minus siedemdziesiąt. W porządku. Ale w tej podsekcji czernie i biele, biele również sobie cofniemy zupełnie na minus sto. I zwróćcie uwagę, że w tej chwili ta ręka jest już dużo mniej widoczna i dużo mniej przeszkadzająca. Tak było przed, a tak jest po. A więc to zrobiliśmy, pozostało nam się rozprawić z tym paskiem po prawej stronie. Do tego użyjemy narzędzia klonuj. I co my tutaj mamy? Możemy sobie ustawić rozmiar pędzla. Będziemy chcieli po prostu użyć gdzieś tego obszaru tła, żeby, żeby sobie jakby skopiować ten obszar tutaj. A więc rozmiar będzie chyba ok, zostawimy. Pojawia nam się tutaj takie kółko z krzyżykiem, powiedzmy celownik. W ten sposób poprzez kliknięcie lewym klawiszem myszy możemy wskazać obszar, z którego będziemy kopiować. Klikamy i w tej chwili, gdy ruszymy myszą, to nam się pokazuje takie większe kółko, które, w którym wskażemy obszar, który chcemy zastąpić właśnie tym wskazanym przez ten mniejszy wskaźnik. A więc po prostu przyciskamy mysz i kopiujemy. Ok, teraz możemy sobie zmienić troszeczkę ustawienie. Wciskamy przycisk Alt na klawiaturze i wskazujemy obszar, może nawet jeszcze bliższy sobie wskażemy. Ok, dzięki temu będziemy mogli bez niebezpieczeństwa, że skopiujemy fragment mojej postaci, wypełnić sobie właśnie tą lukę po prawej stronie. Ok, zrobione. Idziemy dalej.
I właściwie została nam już tylko jedna operacja do przeprowadzenia. Żeby ją zrobić, potrzebujemy nowej warstwy. W lewym górnym rogu widzimy sekcję warstwy. Klikamy w ów plus i pojawia nam się wiele różnych nakładek do wyboru. Ja użyję tej. Co to jest? To jest po prostu tło digitalowe, cyfrowe, najprawdopodobniej z kolekcji Pepper Backdrops. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam dokładnie, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest właśnie Pepper Backdrops. I co my tutaj widzimy? No potrzebujemy przede wszystkim dostosować rozmiar tego, tego tła. W tym celu możemy użyć tych właśnie punkcików, które widzimy na rogach. W ten sposób możemy je obrócić albo jakoś jeszcze inaczej rozszerzyć, na, na przykład tak, na przykład tak, ale gdy najedziemy na środek jednej z tych linii, to również możemy sobie w ten sposób je dostosowywać i dokładnie to właśnie zrobimy. Ok, niech to będzie po prostu rozmiar tego zdjęcia. I widzimy, że jesteśmy już bardzo blisko tego punktu, który znamy z wersji finalnej. Co jednak widzimy? Mamy tutaj po prawej stronie we właściwościach warstwy taki suwaczek z napisem krycie. W tej chwili jest domyślnie ustawiony na wartość pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt procent. Sprawdźmy, co się stanie, kiedy troszkę cofniemy albo gdy zwiększymy jego wartość. Gdy przesuniemy całkiem na prawo, to będziemy widzieć tylko właśnie to tło. Kiedy przesuniemy całkowicie w lewo, no to nie widzimy go w ogóle. Drogą eksperymentów doszedłem do wniosku, że wartość, która mnie interesuje, to dwadzieścia pięć. Co możemy jeszcze zrobić? Przy pomocy tych tutaj przycisków możemy też odwracać tą warstwę. Tutaj po prostu zamieniamy strony lewą z prawą, a tutaj górę z dołem. Jak będzie lepiej? No, mi się wydaje, że tak będzie w porządku, czyli właściwie zostaliśmy tylko na, na zamianie stron lewej z prawą. No i właściwie to jest wszystko, co chcieliśmy zrobić w tym zdjęciu. Zobaczcie, w jak duży sposób wprowadzenie takiej warstwy, takiej tekstury zmienia zdjęcie. W tej chwili mamy wartość zero, a więc sprzed wprowadzenia tej warstwy, a następnie tutaj sobie wprowadzimy wartość dwadzieścia pięć docelową. I zwróćcie uwagę, zmieniło się nasycenie kolorów, yy, zmienił się kontrast i zmieniło się jakby też wygładzenie tych jasnych fragmentów. No jest to związane oczywiście z tym, że zmienił się kontrast. Tak to działa w przypadku, gdy jakby rodzaj nakładania czy przenikania mamy ustawiony na normalną. Tu jest też wiele innych możliwości, ale tym się dzisiaj nie będziemy zajmować. Wrócimy sobie do poziomu dwadzieścia pięć i efekt został w ten sposób osiągnięty. Nic już więcej tutaj nie trzeba robić. Jeżeli sobie powiększymy to zdjęcie, to widzimy, że ta warstwa sprawia też wrażenie takie, oj, teraz ją chyba niechcący przesunąłem, tak jest, więc zrobimy sobie kontrol Z i cofniemy to, ok.
Zamkniemy sobie właściwości warstwy. W tej chwili nie będziemy mieli niebezpieczeństwa, że coś sobie przesuniemy. Zwróćcie uwagę, że w ten sposób warstwa spowodowała, że to zdjęcie jest, sprawia wrażenie, tak jakby miało troszeczkę, troszeczkę takiego naturalnego ziarna, troszkę jakby było zrobione przy pomocy środków analogowych. Jest to oczywiście nieprawda, posługujemy się cały czas domeną cyfrową tylko i wyłącznie, ale zwróćmy uwagę, jak wyglądało zdjęcie sprzed obróbki, przed obróbką i jak wygląda teraz. A więc w obróbce wcale nie musieliśmy zrobić tak dużo czynności, natomiast tą, która była kluczowa dla osiągnięcia tego ostatecznego efektu, było właśnie dodanie tej warstwy, tej tekstury, która nadała takiego wyglądu w stylu fine art. I to wszystko, jeżeli chodzi o obróbkę. Jak więc widzicie, stosunkowo prostymi środkami można uzyskać bardzo fajne efekty. I absolutnie nie zawsze jest tak, że musimy mieć pełno drogiego sprzętu fotograficznego i koniecznie musi tam być pełnoklatkowy aparat. I żeby nie było, mój pełnoklatkowy S pięć dwa jak najbardziej znajduje swoje zastosowanie i jest bardzo wiele sytuacji, w których sprawdza się on zdecydowanie lepiej od dosyć leciwej już przecież G H pięć z Micro cztery trzecie. Niemniej, i może to być taka puenta dzisiejszego odcinka, istnieje w fotografii bardzo spory obszar, w którym naprawdę nie ma większego znaczenia, jakim aparatem robisz zdjęcia. Znacznie większe znaczenie ma światło i później obróbka. Jak widzieliście przed chwilą na załączonym obrazku. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Polubcie film, zasubskrybujcie kanał, możecie sprawdzić dostępność i ceny używanego przeze mnie sprzętu, również w tej sesji używanego przeze mnie sprzętu w serwisie Ceneo. Wszystkie linki macie w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!